Know that if the tables were turned, I would show you no mercy!
Cześć, witajcie w naszym dzisiejszym materiale, w którym przyjrzymy się jednemu z najbardziej wybuchowych bohaterów na środkowej alei w League of Legends, Veigarowi, mistrzowi ciemnej materii. Jako potężny AP mag, Veigar potrafi dominować na polu bitwy swoją niespotykaną zdolnością do skalowania w późniejszych etapach gry dzięki unikalnym mechanikom. Dziś skupimy się na tym, jak maksymalnie wykorzystać jego potencjał i prowadzić swoją drużynę do zwycięstwa. Rola Veigara w grze. Veigar jest uosobieniem maga, który wraz z postępem gry staje się coraz większym zagrożeniem dla przeciwników. Jego główną siłą jest pasywna zdolność, fenomenalna moc, która pozwala na zdobywanie dodatkowej mocy umiejętności AP za każdego zadane ostatnie uderzenie na minionie, potworze neutralnym, czy też przy wyeliminowaniu przeciwnika. To sprawia, że Veigar staje się coraz silniejszy z każdą minutą gry. Kluczowe umiejętności i ich wykorzystanie 1. Klatka i wydarzenie horyzontu to prawdopodobnie najbardziej wpływowe narzędzie w arsenale Veigara. Umiejętność ta tworzy na ziemi dużą klatkę, która po krótkim opóźnieniu stunuje wszystkich przeciwników dotkniętych jej krawędziami. Umiejętne jej wykorzystywanie jest kluczowe w inicjowaniu walk zespołowych, ucieczkach czy przerywaniu wrogich ataków. 2. Meteor, ciemna materia, to główne źródło obrażeń Veigara. Co ważne, każde zdobyte 50 stacków pasywnej zdolności Veigara skraca czas odnowienia tej umiejętności, co czyni go jeszcze niebezpieczniejszym w miarę trwania gry. 3. Ultimate, kula przygniatająca. Veigar rzuca potężną kulę energii w wybranego wroga, zadając ogromne obrażenia, które skalują się nie tylko z jego AP, ale także z brakującym zdrowiem celu. To sprawia, że ta umiejętność jest idealna do eliminowania głównych zagrożeń lub wrogów próbujących uciec z niskim poziomem życia. Strategia i porady 1. Początek gry, skup się na farmieniu i bezpiecznym zdobywaniu statków pasywki. Używaj meteoru do farmienia i staraj się trzymać wroga na dystans.
2.
Środek gry? Zawsze miej oko na mapę, Veigar świetnie radzi sobie w pojedynkach 1 na 1 lub niewielkich potyczkach. Staraj się wykorzystywać klatkę, by łapać pojedynczych przeciwników lub zabezpieczać cel przed nadchodzącymi zagrożeniami.
Faza gry.
To tu Veigar błyszczy na jaśnie. Z odpowiednimi przedmiotami i wysokim poziomem AP jesteś w stanie zdecydować o wyniku większości teamfightów. Twoje umiejętności mogą zmienić przebieg walki, szczególnie klatka, która może pełnić rolę potężnej kontroli tłumu.
Że gra Veigarem wymaga cierpliwości i dokładności, skupianie się na zdobywaniu AP za pomocą pasywki i strategiczne wykorzystywanie umiejętności, zwłaszcza klatki, może sprawić, że staniecie się prawdziwym koszmarem dla przeciwników w późniejszej fazie gry.
Eksperymentuj i przede wszystkim baw się dobrze, dominując środkową aleję jako Veigar, mistrz ciemnej materii. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na Summonerskiej Rifcie.